Gdzie popełniono ten grzech pierworodny po, w powołaniu spółki Z G O K Olsztyn, że to tak w tak złym kierunku idzie, że to się tak przekształciło w jakby dyktaturę Olsztyna nad innymi gminami, które zawiązały tą spółkę. Niech mi pan powie, czy pan może to wyjaśnić?
To znaczy ja nie byłem od początku tworzenia tej spółki. Tu jest ten problem. To trzeba by było przy, czy pytać mojego poprzednika, bo był od dwa tysiące szóstego roku do dwa tysiące czternastego.
Ja wiem, ale być
Tu dobrym przypad-, przykładem byłby Grzegorz Zapadka, burmistrz obecnie Wielbarka, bo on był przy tworzeniu. On mówił, można było to inaczej zorganizować, jeżeli chodzi o cały system. Tu trzeba pamiętać, że jest wojewódzki plan gospodarki odpadami, który zatwierdza e, sejmik naszego województwa. I na etapie tworzenia koncepcji całej tej gospodarki odpadami, no ktoś miał taki pomysł, żeby to zrobić, on w międzyczasie ewaluował. Czy to był błąd, czy nie, trudno oceniać. W dobie tego, co się dzieje z punktu widzenia małych wspólników, no jest to trochę nieszczęśliwe, prawda? No bo nie mamy praktycznie w tej chwili głosu, a to, co zadziało się trzydziestego lipca, to jest w ogóle ignorancja i, że tak powiem, totalne nieliczenie się z głosem tych mniejszych udziałowców. Tak nie może być. My, tak jak widzimy, nie godzimy się na to. My chcemy, żeby ta spółka funkcjonowała. Nieprawdą jest, żebyśmy sobie nie poradzili z odpadami, bo gdzieś je oddamy. Oczywiście może to być drożej, bo nie ma co się oszukiwać, że poprzez przystąpienie do Z G O K-u my będziemy dbać, żeby te ceny były w miarę konkurencyjne i porównywalne gdzieś tam w skali województwa czy kraju. I wiemy, że śmieci będą drogie. Natomiast no, nie można w nieskończoność przerzucać odpowiedzialności za to, co się dzieje w spółce, za kolejne inwestycje, za kolejne, no bo możemy się zapytać, dlaczego po czterech latach istnieje, czy po pięciu latach istnieje konieczność tak duży, tak dużych nakładów na modernizację tego zakładu, modernizację stacji przeładunkowych. No ja rozumiem, że się zmieniają kierunki e, działania z odpadami, ale to, czy to jest jedyne? Nie, to myślę, to jest, trudno mi powiedzieć, my w tej chwili to wychodzimy z założenia, nie wojujemy, my chcemy jakiegoś rozwiązania konkretnego, żeby to dalej trwało, ale pod, pod kontrolą. Pod naszą kontrolą, za naszą zgodą, za naszą wiedzą, a my tej wiedzy nie mamy. My mówimy tu o stawkach i to, co mówiłem, my po omacku trochę, bo my nie wiemy doskonale, w ogóle nie wiemy, jak na koniec, jak na koniec roku, jakie mogą być straty. Bo prezes nam tego nie przedstawia. Mówi się cztery miliony, pięć. No ale to wszystko do kalkulacji.
niemożliwe, czyli wy jako udziałowcy, czy my jako udziałowcy, państwo jako reprezentanci nas w, w Z G O K-u, nie macie wiedzy na temat funkcjonowania spółki.
Mhm.
To, to To, to że na przykład mediom, nam dziennikarzom nie udziela się informacji, no w, w pewnym sensie rozumiem, tak działają systemy władzy. Natomiast udziałowcom coś niesamowitego.
Ostatnia informacja uzyskana od pana prezydenta Grzymowicza: po pierwszych dwóch kwartałach spółka ma stratę milion trzydzieści. Jak na koniec roku? No nie wiemy, no powinno być to skalkulowane, bo gdzieś tam plany są dochodów i, i, i wydatków, ale my jeszcze o tym nie wiemy. Natomiast przy-, propozycja stawek, ja, ta, która była na trzydziestego lipca, e, uważam, że tam pewno jest ta sytuacja wzięta pod uwagę, ale ona nas nie satysfakcjonuje, bo burzy nasze gdzieś tam działania, które podejmowaliśmy w zakresie segregacji tych odpadów i, i rozmów, i, i, i prośb do naszych mieszkańców, żeby właściwie segregowali. No to wtedy te ceny może będą gdzieś tam nie rosły. No jest to spójne z kierunkami ogólnoświatowymi. No musimy dobrze segregować i produkować mniej tych odpadów.
Segregować.
Oczywiście i nagradzać za to, że będą segregowane, ale nie wzrostem cen. No.
Czy budowa spalarni śmieci w Olsztynie, ja to tak nazywam, spalarnią, a nie ekologiczną ciepłownią, w przyszłości zagrozi nam bardzo dużymi wzrostami cen odbioru śmieci. Jak pan to przewiduje?
To znaczy, wie pan, co ja przewiduję, to, to jest jedna, jedna sprawa.
Chciałbym usłyszeć.
Natomiast jak jest nam przedstawiane to przez pana prezesa, pana prezydenta, bo oni tak naprawdę dążą do tego, żeby ten projekt cały był domknięty, w którym faktycznie tym ostatecznym elementem jest budowa tej elektrociepłowni nazywanej przez pana spalarnią. Różnie to ludzie mówią. Proste, proste, proste znaczenie to jest oczywiście spalarnia, bo będziemy spalać R D F. Em, Czy będzie ceny rosły? No, założenia były takie, że my będziemy produkować R D F w tych pierwszych wersjach i będziemy go sprzedawać do M P C. W tej chwili to my już będziemy płacić za ten R D F. Mówimy o dwustu złotach, o dwustu złotych. Jeżeli ceny i są po, po porozumienia podpisane, ale już się mówi, że to może nie być dwieście, bo może będzie dwieście pięćdziesiąt, zależy od ceny rynkowej. Jak się okaże, że cena pójdzie w górę, no to ceny też wzrosną. Na ile to ja nie jestem w stanie przewidzieć. Zamysł jest taki, no, żeby wykorzystać ten produkowany R D F, dlatego pewno my tak tych zmieszanych gdzieś szukamy po innych e, gminach w tej chwili, innych samorządach i gdzieś tam komercyjnie z Warszawy pan prezes chce e, zbierać. Powiem tak, e, może być drogo, no, będziemy robić wszystko, żeby mieć jakąkolwiek kontrolę i być w tym podmiocie zarządzającym, żeby mu, mu, mieć wpływ na to, co się dzieje w spółce. No tyle, no, trudny temat.
Tak, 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 tak.
Zmęczeni jesteśmy. Ja powiem tak, jestem zmęczony. Ja we wszystkich spotkaniach. Ja we wszystkich spotkaniach brałem udział. Nie wziąłem urlopu w te wakacje ze względu właśnie na te, na te problemy, które są. Bo ktoś musi pojechać, ktoś to reprezentuje nie tylko pasem, ale na przykład gminę Dźwierzuty, bo koleżanki nie zawsze czy koledzy mogą jeździć. Staramy się gdzieś uzupełniać. Uczestniczyłem we wszystkich spotkaniach i u pana prezydenta dwukrotnie w lipcu i teraz ostatnim. No i po prostu no, Wydaje mi się, że z naszej strony idzie ten kompromis. Zresztą Państwo widzieliście, jaka jest dyskusja. To nie jest tak, że ktoś sobie wymyślił, że nie ma zaufania do prezesa. Nie, po prostu on budował to od listopada tamtego roku i wcześniej. Same podstawianie pięknych wykresów, przedstawianie i słupków i dostosowanie tych danych tak, jak pasuje, żeby tam było, nas to nie przekonuje.